Więc klapsik. Witajcie kochani.
Cześć.
Jesteśmy po biegu Piekło Czantorii. Jeden z najtrudniejszych biegów chyba w Polsce, jeżeli chodzi o przewyższenia i długość.
No tak twierdzą organizatorzy.
Tak twierdzą organizatorzy przynajmniej. Skąd pomysł na Czantorię? Nasz drogi, serdeczny przyjaciel Radek rzucił pewnego razu na naszej grupie: słuchajcie, jest taki bieg, Piekło Czantorii. A po dwóch minutach nasz drugi kolejny serdeczny przyjaciel, Piotruś Ciuk,
Piotrek krótko napisał, zapisany.
zapisany po dwóch minutach chyba. No.
Szybko to poszło.
Nie mieliśmy innego wyjścia po prostu. No, Radek z nami biegł, co prawda dzisiaj, dzisiaj tutaj z nami nie, nie opisuje tego biegu, ale, ale Piotrka z nami niestety nie było, więc niesmak pozostał, drogi Piotrusiu.
Dołączyliśmy. Masz do nadrobienia.
Masz do nadrobienia, pozdrawiamy. No i co? Bo coś o samym biegu. Piekło Czantorii, biegniemy w koło góry Czantoria w zasadzie. Robimy takie pętelki. Bieg mieści się w Ustroniu. W końcówce listopada, no, połowie listopada nie będzie, więc warunki mogą być różne. Może padać deszcz, może być błoto, może być śnieg, może być wszystko.
No, błoto to raczej jest zawsze, z tego co wiemy, zawody organizowane są od dwa tysiące piętnastego roku. No to chyba rok temu i dwa lata temu była w miarę dobra pogoda, no ale zwykle to jednak te warunki są wymagające, także no my dodatkowo, jak znowuż widzieliśmy wczoraj, jak twierdzi organizator, trafiliśmy na jedną z najcięższych edycji tego biegu. No i nagle najcięższą.
Jak nie najcięższą. Tak, no tak, jak to organizator no, potrafi powiedzieć. No, w każdym razie padło wczoraj, że były najgorsze warunki na trasie ever.
Natomiast no, zaczynaliśmy, zaczynaliśmy jeszcze, jak można powiedzieć, była jesień, kończyliśmy już w zimę.
Tak, e, sam bieg to jest siedemdziesiąt jeden kilometrów i prawie sześć tysięcy przewyższenia, więc naprawdę dość dużo jak na takim dystansie. E, I to są trzy pętle w naszym przypadku, e, te siedemdziesiąt jeden kilometrów. Biegnie się trzy razy kółeczko wokół góry i na koniec jest taki kilo trzysta, kilometr trzysta podejścia, prawie czterysta metrów w górę pod wyciąg narciarski do stacji.
No to już taka wisienka na torcie, ciężkie podejście przy nachyleniach czterdziestu pięciu procent gdzieniegdzie. Natomiast z mojej perspektywy, mimo iż było to jedno już, jeden z najcięższych, najcięższy etap można powiedzieć, no to świadomość tego, że ma się za sobą już te trzy pętle i że na końcu jest meta, adrenalina, no niesie i, i tak naprawdę chyba w czterdzieści pięć minut sobie poradziliśmy z tym ostatnim etapem.
Tak. Ale wróćmy jeszcze do początku. Start o godzinie dziewiętnastej.
Padał delik, nie, deszczu w zasadzie nie było wtedy.
Na początku chyba nie.
No ciemno, ale, ale deszczu nie było. No noc długa przed nami, bo wschód dopiero gdzieś około godziny siódmej zaczęło się robić tak, tak widocznie, że mogliśmy gasić, gasić lampki. I na początku od razu w zasadzie podbieg, dość podejście. Dla mnie to w zasadzie Nordic Walking bieg, a nie, a nie bieg. My nie jesteśmy z harpaganów, którzy biegają pod górkę albo zbiegają na, na złamanie karku w dół po błocie, więc staraliśmy się raczej to robić rozsądnie i z głową. I zaraz po tym mocnym podejściu był mocny zbieg, z dużą ilością błota, z płynącymi rzekami, więc buty od razu w zasadzie na dzień dobry były mokre. Polecam, zgodnie z rolkami, skarpetki wodoodporne, bez tego byłoby naprawdę słabo.
No tak, to wszyscy, wszyscy mieliśmy skarpetki wodoodporne, absolutnie według mnie niezbędne na ten bieg. Można mieć buty z Goreteksem, natomiast nawet mając stuptuty, ta woda wleje się o, górą buta. <clears throat> Natomiast skarpetka jest długa i chroni za kostkę stopę, także polecam również.
Tak. I później w zasadzie cała pętla to jest osiem podbiegów, osiem podejść.
Tak, tak.
I podejścia są dość długie, po kilka kilometrów, najkrótsze tam chyba półtorej kilometra. Nie ma takich sytuacji, że idziemy pod górkę w dół, pod górę w dół. Jak jest podejście, to w zasadzie cały czas idziemy pod górkę, później mamy zbieg. Czasem zdarzało się troszkę delikatnie płaskiego, ale to takie mniejszy zbieg, gdzie mogliśmy pobiec. Takich miejsc było na, na kółku chyba trzy.
Nie, raczej, raczej płaskiego, gdzie można by było pobiegać po płaskim, no to ja nie wiem, może z kilometr takiego ciągłego.
Tak, tak, tak. To taki delikatnie w dół jakby szło i można było zbiec.
Trochę w dół, można ze zbiegiem, ale tak jak zdarza się w, na wielu biegach, że no po dwa trzy kilometry po płaskim, gdzie, gdzie można tak, gdzie można po prostu pobiegać i gdzieś tam nadrobić trochę w stosunku do limitu tego czasu.
Albo siedem.
Tutaj czegoś takiego nie ma. W zasadzie po tym biegu to, co zostanie mi w pamięci, to jest to, że non-stop idzie się pod górę i to przy, przy takim nachyleniu, które jest wymagające, tak.
No, piętnaście dwadzieścia stopni to jest takie y, procent, to stałe w zasadzie było.
Także, także jest to, y, są to zawody, na których y, raczej no, ciężko mówić o jakimś takim mocnym bieganiu. Raczej jest to walka z podchodzeniem, może małym podbieganiem i mocnymi zbiegami.
Tak, no i w zasadzie na, już na pierwszej pętli zaczął nam padać deszcz ze śniegiem, który w wyższych partiach góry przeradzał się w zupełnie śnieg. I jak zaczynaliśmy, Pierwszą pętlę weszliśmy na górę, to wszędzie było czarne. Czarno. To jak kończyliśmy, no to już wszędzie było biało i tego śniegu potrafiło być po kostki.
No myślę, że tak, z dziesięć piętnaście centymetrów spadło.
Napadało przez noc, tak. No niestety bieganie w nocy nie jest, szczególnie jesienią, zimą, nie jest za, za fajne. Pełno liści, nie wiadomo gdzie stąpnąć. Szczególnie na zbiegach były takie momenty, że była trzydziestocentymetrowa warstwa liści i nie wiadomo co jest pod spodem. Także trzeba było uważać na, na nogi, żeby się nie poprzewracać, nic sobie nie skręcić. Myśmy na szczęście przeszli to jakoś bez większego uszczerbku. Michał trochę nogę podkręcił, ale chyba nic i chyba nic się tam jakby specjalnie nie stało, więc zdrowy rozsądek u nas wziął, wziął górę.
No ale na końcówce i, i raczej wydaje mi się, że jest wszystko ok.
Priorytetem było dobiec do mety, ukończyć ten bieg, więc nic sobie nie zrobić.
Ukończyć w limicie, no to bieg, który uznaliśmy jako zamknięcie sezonu. Mamy plany już na wiosnę, także zależało nam, żeby dobiec, cali i zdrowi, to, to się udało. Jesteśmy zadowoleni. No, bieg, samo ukończenie tego biegu daje naprawdę niesamowitą satysfakcję, natomiast w mojej ocenie, no, tej, zresztą w naszej wspólnej ocenie jest to bieg dla koneserów, ponieważ no, jego mm, tak naprawdę istotą jest to, że jest to wyzwanie, z którym zmagamy się i poznajemy swoje granice. Tu nie ma czegoś takiego jak w innych biegach, że podziwiamy widoki, no nie wiem, biegniemy połoninami, odczuwam.
Wchodzimy na jakiś szczyt, mamy fajne widoki, no tutaj tego nie ma.
Tak, to w zasadzie dwie pętle są całe w nocy, dwie i pół pętli w nocy, więc na ostatniej dopiero patrzymy na otoczenie, które znamy już od paru godzin, ale nie jesteśmy, nie wiemy, co to było tak naprawdę, gdyż było ciemno.
Dwie i pół prawie, no. Tak.
No i to jest moim zdaniem taka istota te, tych zawodów.
Tak, no i y, o trudności tego biegu może mówić limit, który wynosi na siedemdziesięciu jeden kilometrach dziewiętnaście godzin. To jest naprawdę bardzo dużym e, limitem. E, I myśmy zrobili w siedemnaście godzin z lekkim kawałkiem. E, no oczywiście nie cisnęliśmy tego wyniku, bo, no bo ważniejsze było zdrowie, ważniejsze było to, żebyśmy dobiegli w jednym, w jednym kawałku i nie mieliśmy, tak jak mówiliśmy, ciśnienia ani parcia na to, żeby, żeby robić jakiś super wynik. Trochę żeśmy pomarudzili na punktach żywieniowych, które były dwa. Jeden na starcie, czyli jakby jak się dobiegło, zrobiło pierwszą pętlę, to był tam, i jeden był na piętnastym kilometrze. Ten na piętnastym kilometrze był, był fajniejszy, bo był w zamykanym namiocie, z ogrzewaniem, wielki stół różnego, różnego rodzaju jedzenia, kiełbaska, serek, Co tam, pomarańcze, owoce dużo, orzeszki, ananas, pieczone ziemniaczki były, była zupka, herbatka, Pepsi, kofola, woda, dwa rodzaje izo.
No, ananas, co nie, nie zawsze jest. No, fa- fantastyczni wolontariusze.
Super, naprawdę super. Plus faktycznie grzany, więc można było się tam przebrać, jak ktoś miał ochotę, można było poprawiać sobie coś, no odpocząć chwilkę, tak?
Jasne. Poniwiec, tak, to bardzo fajny punkt. Do niego, od początku pętli do niego prowadzi sześć podejść, po nim zaczynają się dwa.
Dwa ostatnie, na tych dziewięciu kilometrach są dwa podejścia.
Jak to nazwał Radek, giganty i faktycznie są to dwa ciężkie, ciężkie podejścia. Wychodząc, może świadczyć nawet to, o tym to, że wychodząc z namiotu, który jest ogrzewany, jest, było nam zimno, natomiast organizm już po trzydziestu metrach tego podejścia rozgrzewał się na tyle, że praktycznie o tym nie, nie myśleliśmy.
Tak, no ja oczywiście byłem ubrany jak, jak możecie zobaczyć na relacji, albo już widzieliście, ubrany jak prawie w kożuch, ale dzięki temu jakoś przetrwałem. Dwie pary rękawiczek w pewnym momencie i ogrzewacza, ale moje ręce marzną zawsze, chłopaki są w lepszym stanie w tym momencie. Natomiast mimo tego, że byłem ubrany w koszulkę, w bluzę z kapturem i kurtkę, to się nie przegrzewałem. Trochę wiało, kurtka blokowała cały ten wiatr, szczególnie na, na szczytach, więc ja się czułem w komforcie bardzo fajnie i jeżeli ktoś jest zmarzlakiem, tak jak ja, nie lubi zimy, no to naprawdę tu trzeba się odpowiednio ubrać. To wiem, że nie jest łatwe i trzeba mieć dużo doświadczenia, żeby sobie dobrać taki strój.
No faktycznie, każdy inaczej odczuwa to, no my z Radkiem standardowo dwie cienkie warstwy i kurtka i to wystarczyło, nie mieliśmy problemów. Faktycznie trochę e, kciuk e, mi marzł, tak, na trzeciej pętli.
Szczególnie na trzeciej pętli. To był... E, nad ranem zawsze jest najzimniej i wtedy kciuki marzną. Mamy rękawiczki z nakładanymi na palce, że normalnie pięciopalczaste i taką zakładaną osłonką jeszcze. I te palce środkowe, znaczy długie palce były normalne. Natomiast kciuk, ponieważ był wystawiony i od trzymania kijka, to on faktycznie marzł i drętwiał.
Natomiast co można powiedzieć dla osób, które planują ten bieg, że mimo wszystko, iż było zimno, to nie wiało. W większości jest to, biegnie się jakby lasem, są to osłonięte tereny, dopiero wychodząc na szczyty, ale nie przebywamy tam zbyt długo, więc jakby tego wiatru dużo nie było i, i dzięki temu też to, to zimno nie było aż tak odczuwalne.
Tak. Nie było dużo. Tak. I były, były takie momenty, były takie miejsca na trasie, gdzie jak się szło, to widać było, że wydychane powietrze leci razem z nami, często zasłaniało widok i, i tam faktycznie nie wiało i robiło się bardzo szybko, szybko ciepło, jeżeli zmarzło się wcześniej. Z ciekawych jeszcze rzeczy to padający śnieg z deszczem plus mgły, które były, tudzież chmury, które, które były w zasadzie od połowy góry, no dość też mocno utrudniały nam widoczność. Jednak odbijały światło z latarki bardzo mocno E, no i, i, i trzeba było po prostu uważać.
Tak, przede wszystkim nie widać było, gdzie się stawia też stopy, co, co no, w moim przypadku ja muszę mocno uważać na stawy skokowe, no to bardzo mi utrudniało jakieś szybsze poruszanie się.
Tak. E, widoczność na trzy metry, więc tak naprawdę nie możemy sobie, e, biegnąc zaplanować, którędy pobiegnę, żeby ominąć kałużę, bo te kałuże widziałem wtedy, kiedy w zasadzie na nie wchodziłem. No, no więc już po prostu nikt nie zwracał na nie uwagi, często wchodziliśmy po, mm, po, po, po kostki w wodę. E, Były dwie rzeczki, e, jedna taka szeroka, druga mała, e, ale dało się przejść suchą nogą po kamyczkach, także nie było problemu.
Elegancko, tak, zgadza się. Fajną rozmytę.
Jeżeli chodzi o, tak, jeżeli chodzi o organizatora, no to, e, mniej ten, e, <laughs>
Nie, no ja jak najbardziej bieg super zorganizowany, co mogliśmy powiedzieć, żeby ewentualnie usprawnić, natomiast no jest to piekło, więc zdajemy sobie sprawę, że, że warunki muszą być ciężkie.
tak, zorganizowany był.
Natomiast e, przy, przy początku pętli w namiocie przydałoby się jakieś tam ogrzewanie, albo, albo, byś, albo może nie znaleźliśmy, może z boku było, no nie wiem.
Tak, ten, ten namiot był po-, Nie, chyba nie było. Ten namiot, ten, który był, był po prostu namiot, pod którym stały stoły. E, jakby były takie dwa namioty z, mm, zasłonką jakąś, no to już byłoby troszkę lepiej. Może tam nie ma miejsca, e, zdajemy sobie z tego sprawę w ogóle.
Oczywiście to mówimy w takim pozytywnym e, charakterze, co można by było usprawnić. Natomiast zdajmy sobie sprawę, tak jak mówiłem, że jest to piekło Czantorii i tutaj ma być ciężko, więc jest ciężko.
Tak.
Ech.
E, biuro zawodów, e, malutkie, no bo nie biega tutaj jakoś strasznie dużo ludzi, więc expo w zasadzie nie było. Można było kupić sobie koszulkę z, e, e, z biegu, zrobić organizatora, tak.
Tak, w zasadzie Expo tylko organizatora, także jakbyście jechali tutaj i z myślą, że czegoś nie macie, a dokupicie na Expo, to tego raczej się nie spodziewajcie.
No to nie, to nie.
Natomiast, no wiadomo, biuro zawodów spełniało swoją rolę bardzo dobrze, odebraliśmy
Tak, szybciutko odebraliśmy pakiet, nie było problemu. E, W pakiecie, e, pakiecik dość ubogi, bym powiedział, no ale to znowu, znowu piekło, więc był chip, był, e, numer startowy i, e, i opaska na głowę.
wystarczający, no.
E, Jeżeli chodzi o numer, no to mm, super, bo przede wszystkim jest plastikowy, więc nawet, e, po jakiejś wywrotce, po zachlapaniu błotem, a, wygląda jak nowy, także po dzisiaj one wyglądają jak nowe, więc w czasie biegu nie, nie, nie zepsują się na pewno, więc to duży plus.
Podczas tych zawodów nie, nie ma e, tak zwanych przepaków. Jedyne co z, przed biegiem, e, i to też rekomendujemy, żebyście ewentualnie zrobili, to jest zostawienie depozytu, który jest wwożony e, na metę, na górę kolejki.
Bo tak, tu jest jeszcze ważna sytuacja, że kończymy nie w miejscu startu, tylko kończymy na górze kolejki.
I później zjeżdża się kolejką, wyciągiem narciarskim w dół. I tam wieje, jest zimno.
Na krzesełku, to jest wyciąg krzesełkowy.
Tak, i tu dobrze jest się po prostu ubrać i po to ten depozyt.
Dla mnie to jest rzecz konieczna. Ja miałem wszystko, przebrałem się, założyłem kurtkę, rękawiczki, czapkę, zjazd.
Sucha koszulka, suche spodnie, suche skarpetki, su-, suche buty.
Zdecydowanie.
Przebieraliśmy się i ktoś się pyta, czy jest sens zmieniać skarpetki, jak założę mokre buty. Weźcie buty po prostu, albo założę drugie spodnie na mokre spodnie. Lepiej je zmienić.
Zdecydowanie. Zjazd ten trwa z pięć minut i mocno wiało. W naszym przypadku to już była regularna zima, także dla mnie to było kluczowe.
Tak.
No.
Dodatkowo jeszcze, jeżeli mielibyście potrzebę przepaku, to zostawiając auto na dole blisko startu, to jest jakieś sto do stu pięćdziesięciu metrów, można sobie w tym aucie zostawić przepak na wszelki wypadek. Myśmy tak zrobili, ale nie skorzystaliśmy. Także była taka możliwość i to psychicznie też pomaga.
Nie mieli... Mieliśmy tak, mieliśmy tam takie rzeczy awaryjne, gdyby przestała działać nam czołówka podstawowa, czy, czy coś innego, jakieś dodatkowe jedzenie, picie, czy, prze, czy przebranie, tak, to, to można skorzystać z samochodu.
Tak, no ja miałem całe przebranie na przykład, spodnie, wszystko, można było się przebrać.
Organizator bo przekazał informację, że nie ma z tym problemu żadnego.
Tak, tak, tak. Pomoc osób trzecich oczywiście też tylko na punktach, więc tutaj tak jak i we wszystkich innych biegach chyba, które znamy.
No tak, no i co?
I chyba, chyba wszystko, no powiedzieliśmy co jakiego.
Chyba tak na gorąco to wszystko. No, będzie nagranie, Bartka oczywiście tradycyjne.
Relacja, relacja będzie, także zapraszamy. Nie będzie jej za dużo, bo, no bo trzy czwarte biegu prawie, albo dwie trzecie co najmniej w nocy, więc kamera tak nie do końca łapie. Coś tam, coś tam nagrywałem telefonem, zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Natomiast będziecie mogli właśnie zobaczyć nasze przygody i ewentualnie sami planując wyjazd, jakby przekonać się, jak to wygląda.
Tak, no jeszcze podsumowując to, co już Michał raz powiedział, że jest to bieg zdecydowanie dla osób, które lubią biegać w nocy, lubią biegać w błocie, e, lubią naprawdę ciężkie warunki i chcą się sprawdzić. Jeżeli chcecie, ale nie do końca lubicie biegać w nocy, czy, czy w, no, w nocy głównie, to bardzo polecamy jedną pętlę. Ona startuje o siódmej rano, można zaznać tego, jak to wygląda, wyrobić sobie zdanie i myślę, że to jest zdecydowanie fajna opcja.
Dokładnie. Zdecydowanie, tak.
I jeżeli my rozważamy jakikolwiek, jakikolwiek powrót tutaj, bo jest tak dużo biegów, że my staramy się jednak nie powtarzać tych biegów w większości.
Ale to różnie bywa.
Różnie bywa, ale do, do niektórych mamy sentyment po prostu. Natomiast chcemy też Wam pokazać, jak wyglądają różne biegi w Polsce i nie tylko. Mam nadzieję, to, to tutaj, jeżeli byśmy planowali, to raczej tylko na, na tą jedną pętlę, do czego myślę Was zachęcamy, bo, bo warto to przeżyć. No, ta trasa, można sobie wyrobić zdanie wtedy.
Natomiast jesteśmy dzień po zawodach, a to jest ten dzień, kiedy zazwyczaj się mówi nigdy więcej, także co będzie jutro, to, to dobrze wiem.
Tak, to dobrze wiemy i zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
<laughs> Będziemy szukać kolejnych zawodów.
Ale wyzwania przed nami jeszcze duże, dużo ich, dużo tych biegów, na których w Polsce jeszcze nie byliśmy, także, także zobaczymy.
No co, medale bardzo ładne, ceramiczne, yy, ręcznie robione.
Medale mamy ceramiczne.
Bardzo fajna pamiątka.
Także dziękuję, przyjacielu.
Dziękuję, przyjacielu. Dzięki, Radek.
<laughs> I do zobaczenia. Oglądajcie nas w następnych wejściach.
Cześć.
Narka, cześć.
Ojejku, ała. A teraz się okazuje, nie